Naprawdę podoba ci się ten film? Ciekawe, co u moich dziewczyn. Możesz przestać? Ja tu film oglądam. Ale drażliwy? I to ma być piątkowy wieczór? Bela, za głośno chrupiesz. Serio? Spójrzcie na te siekacze. Słyszałaś o zamykaniu gęby? W ogóle nie słyszę filmu. Oj, sorki. Zero szacunku. Ja nie robiłam popcornu. Przynajmniej mam jeszcze sok. Bela! Możesz wreszcie zamilknąć? Dziękuję. Nawet filmu nie można obejrzeć. To się chyba nie skończy. Mam tego dość. O, zasnęła. Takie chrupanie musi być męczące. Zostawiła telefon. Czyli możemy się zabawić. Najpierw taśma dwustronna. Dalej śpi? Dobrze. Ha! Świetnie trzyma. Twój popcorn, śpiąca królewno. I oczywiście sok. Trzymaj mocno. A teraz akcja. Gdzie ja ją miałem? Ha! Uwaga na popcorn! I na napój też! Perfekcyjny prank! Zwariowałeś, Tomas? Lecę! Dobra, teraz nieco kleju. Ekstra! Moje wymarzone autko, przepaństwa! Beli samochody akurat nie w głowie. Ciekawe, co mi tak skórę wysuszyło. Jeszcze jedno autko. Ale ten klej lepki i obleśny. Jak mam go teraz zmyć? Wyglądam, jakbym zrzucał skórę. Co tam? A, trzymaj. Dzięki. Muszę porządnie zwilżyć dłonie. Ale gluty! Fajne gluty! O! Ile ty tego wycisnąłeś? Naprawdę musiałeś aż tyle? Tomas! Och! Zaszlachtuję go! Butelka po kleju? Już ja się na nim odegram.
Pożyczę na sekundkę. Okej, mam. Muszę się sprężyć. Wystarczy pusta butelka i mnóstwo kleju. Gotowe? To będzie genialne. Tylko odłożę klej. Udało się! Rób swoje.
Znowu ręce mi się kleją.
Myślałam, że nie poprosisz.
Dobrze, że jeszcze zostało. Za chwilkę będą mięciusie. Nie wchłania się.
Tak!
Och! Co? Co się dzieje z moją skórą? Schodzi jak z węża. Prawie całą dłoń zrzuciłem. Rozsypuje się. Och!
O nie! Tomas! Wszystko będzie dobrze. Obudź się. To tylko klej. Wywinęłam ci numer, głuptasie. Wcale nie zrzucasz skóry.
Zjedliśmy chyba 100 skrzydełek. Och, już mi się w brzuchu przelewa. Słyszałaś to?
Z moim też nie najlepiej. Mamy jedną łazienkę. Jest moja.
Ach tak!
Lota!
Nie zauważyłem skórki od banana! Wracaj tu!
Za wolno, frajer! Ha!
Nie! Muszę wejść, Bella! Zaraz tam wejdę.
To chwilę potrwa.
Już dłużej nie wytrzymam! Kichy mi zaraz eksplodują. Chyba odpuszczę deser. Chyba że... Czekoladowy kleks, co? Wiecie, jak to wygląda, prawda? A jak? To będzie mistrzowski prank. Bele coś trafi, jak to zobaczy. No i proszę, pyszny kleks. Tutaj nie ma miejsca na elegancję. Zatrzyjmy ślady. O, mój brzuch!
Rozsadziłam kibel na kawałki. Możesz iść.
Dobrze się czujesz? O matko!
Fu! Zabrązowiłeś spodnie, stary. Nie dotykaj tego! Jest wszędzie! To obrzydliwe!
Tak!
Zaraz się pożygam.
O matko! Haha! Wyszło lepiej niż się spodziewałem.
Ciekawe, czy muzyka wzmaga apetyt. Zjadłabym mnóstwo hot dogów. A jakie paróweczki świeże. Na koniec kapeczka keczupiku i musztardka. Istne arcydzieło. Mniam. Prawie zapomniałam.
Spójrzcie na te pyszności. Darmowe żarło. Nie powinienem. Żartowałem.
He? Tomas! Wracaj tu, ale już! Co za pasibrzuch z niego! Tak lubisz hot dogi? To się okaże. Najpierw wezmę szpikulce. Teraz połóweczkę paróweczki. Idealnie. Teraz przebijamy paróweczkę od góry. I drugim od dołu, po długości. Złapcie szpikulec i polejcie keczupem. Lejcie od serca. Wygląda prawie jak ucięty palec. Tak Tomas pomyśli. Prawdziwy strzał w dychę. Tomas, pomocy! Palec mi uwaliło!
A! Krew się leje na wszystkie strony! He? Z czego się śmiejesz? A! Przestań wreszcie!
Sam zobacz, nic mi nie jest. To parówka, widzisz? Całkiem cwane, nie?
Lubicie ostre pranki? Weźcie słodycze i dodajcie nieco pikanterii. Tabasco i pianeczki? W życiu byśmy tego nie tknęli. Ale to będzie dobre! Co? Chcesz dodać jeszcze więcej sosu? Bella! Te są moje. Zakład, że zjem swoje pierwszy?
Już przegrałeś. Chwileczkę. Czy to ostry sos? Co za głąb z niego? Tak lepiej.
Gotowa? Raz, dwa, trzy. A! Gęba mi płonie! Wody! Wody!
Kto pod kim dołki kopie?
Myślicie, że te pranki były szalone? Których byście spróbowali jako pierwsze? Naszym zdaniem czekoladowa dwójeczka wszystkich załatwi, a Nutella będzie wasza. Wysyłajcie ten filmik znajomym. Widzieliście te filmiki? Oglądajcie i subskrybujcie nasz kanał, jeśli macie ochotę na więcej.